Czemu ty tędy jeździsz?
Przyzwyczajenie.
Pierdolone światło i trzeba się co chwilę zatrzymywać. Bo tu zielonej fali nie ma w tą stronę akurat.
Jest czasem.
Ja zjeżdżam na dół, lecę nad Odrą.
No, no ja też tędy jeżdżę.
Potem tam koło tego stoczni. Poza tym z tamtej strony, znaczy to moje zdanie, lepiej jest przejechać przez to skrzyżowanie gówniane, bo to jak pojedziesz od dołu od Szczanieckiej pod mostem Wilczą, to czasami potem na lewoskręcie są problemy.
Teraz są dwa pasy na lewo.
Ale to mimo wszystko, jak wiesz, tobie nie wolno wjechać na, na skrzyżowanie, jak nie możesz go opuścić.
Nigdy ja nie widziałam.
I stoisz przed pasami, przed tobą stoją dwa samochody.
Tam zrobili reorganizację tego skrzyżowania, tam już jest płynnie.